Co to za głupi pomysł, żeby rozrzucać okruszki chleba? Przecież to było wiadome, że jakiś zwierzak tu zaraz wpierdzieli.
Jakoś jak palnąłem ten pomysł, to się nie sprzeciwiałaś.
Ja cię po prostu nie słucham.
Nie słuchasz, to teraz masz, zgubiliśmy się. Ty patrz, patrz! Jakaś chata, patrz, cała z ciastek. Idziemy.
Nie pójdziemy do tego domku.
No ale czemu? Zobacz, ile żarcia.
Nie pójdziemy.
To wolisz paść z głodu? Zobacz, ile żarcia tam jest.
Ile razy ci mogę mówić? Przecież wiesz, że nie jem glutenu.
Ej, słyszeliście, że podobno w okolicy grasuje jakiś wilk?
Co ty mówisz? To szybko jakieś schronienie musimy zbudować.
Ale jeden wspólny, czy każdy w swoim zakresie?
Słuchajcie, mam lepszy pomysł. Zrobimy tak.
<laughs> Świnki, świnki, wpuśćcie mnie do swego domku.
Nie możemy.
Puśćcie, bo będę dmuchał. I dmuchał, aż zdmuchnę wasz dom.
Mówię, że na razie nie możemy, muszę serię skończyć. Zaczekaj chwilę.
<laughs> Hahaha, głupie świnie.
No i co ty byś chciał, piesku?
Już nic.
Wiedziałem, że wybudowanie siłowni będzie lepszym pomysłem.
Bello, nasz pan to uczciwy, szczery i bogaty jegomość. Daj mu szansę.
Czy wy zgłupieliście? Nie wiem, za kogo mnie uważacie, ale nie jestem zoofilem. Wchodzisz czy nie?
Po tych wysuszonych włosach mam się wspinać?
Tak, księciuniu! Ratujesz mnie i zgarniasz królestwo, czy będziesz wybrzydzał?
No ale te włosy są niewyczesane. Tyle kłaków, końcówki porozdwajane. No nie zachęcasz do wspinaczki. Używasz ty jakiegoś kondycjonera do tych włosów?
Albo chociaż jedwab dla łatwiejszego rozczesywania.
Kuźwa, spadaj! Nie chcę takiego księcia.
A ja nie chcę takiej księżniczki niezadbanej. Tymi włosami to możesz sobie w tej małej komnatce co najwyżej podłogę wymieść.